Dzień dobry. Negatywne myśli i przekonania. To kolejny temat dotyczący programów i ich zmiany dla dobra swego i otoczenia. Dotyczy oczywiście programów, które nosimy w sobie. Gdy poddajemy refleksji siebie i to, co wydarza się w naszym otoczeniu, zauważamy, że pewne sprawy nam nie wychodzą, a efektem ich jest przekonanie, jak zwykle, nie mam szczęścia do tego czy owego. Oczywiście wiedziałam, że nie wyjdzie. Gdy ktoś opowiada mi sytuację używając podobnych słów, od razu nasuwa się pytanie, a skąd wiedziałaś? Czy masz w sobie taki wzorzec, przekonanie, że kolejny raz pojawia się to samo? Oczywiście, gdy używamy probierza działania opartego na przekonaniu z przeszłości, nawet jak było to tylko jeden raz, zawsze masz taki sam efekt. <clears throat> To tak jakbyś w-, <clears throat> wlewała ciasto w foremkę o określonym kształcie. Ono przyjmie kształt foremki. Co więc zrobić? Zmienić formę, a więc wzorzec. Oczywiście to dłuższy temat na warsztat czy do pracy własnej. Tutaj anonsuję przebogatą tematykę edukacji siebie, o której mówiłam już w jednym z poprzednich filmów, i budowaniu łuków i filarów. Zachęcam do obejrzenia tych filmów poprzednich, a tutaj do lajkowania, subskrybowania, jeżeli odpowiada Wam to, o czym mówię. I to byłoby na dzisiaj na tyle.